Gość Radia Płońsk.
Od września dwa tysiące dziewiętnastego roku pełni funkcję dyrektora Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Płońsku. Dzisiaj gości w studiu Radia Płońsk. Ewa Długoszewska razem z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Stanowisko dyrektora Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Płońsku to pani nie pierwsze doświadczenie z pracą w placówce. Jakim doświadczeniem może się pani pochwalić?
Pracę zawodową rozpoczynałam pełniąc obowiązki psychologa w jednej z poradni psychologiczno-pedagogicznych w Warszawie. Ze względów organizacyjnych i rodzinnych starałam się z czasem o pracę bliżej miejsca zamieszkania. Później pracowałam w szkołach, poradniach, przedszkolach jako psycholog i logopeda, okresowo także pedagog szkolny i nauczyciel wspomagający. Prowadziłam również swój gabinet prywatny. Współpracowałam także z Okręgową Komisją Egzaminacyjną, Egzaminacyjną jako autor oraz recenzent arkuszy egzaminacyjnych. Podejmowałam wiele aktywności, realizowałam je zawsze z poczuciem pasji. Moja praca zawsze nierozerwalnie była związana z udzielaniem pomocy psychologicznej i działaniami na rzecz uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi.
No i właśnie, przyszedł czas na Płońsk, bliżej miejsca zamieszkania. Z perspektywy tych trzech miesięcy pracy spędzonej w dyrektorskim fotelu Płońskiej Poradni, może pani powiedzieć, że to była dobra decyzja? Nie żałuje pani niczego?
Na każdym stanowisku można mówić o plusach i minusach, wyzwaniach, poczuciu odpowiedzialności. Z pewnością nie da się ukryć, że jakiej pracy bym się nie podjęła, angażuję się w stu procentach. <laughs> Najbardziej niestety odczuwają to moi bliscy. Pierwsze trzy miesiące pracy na nowym stanowisku mogę podsumować jako czas bardzo intensywny, ale też dający satysfakcję. Decyzja o pełnieniu obowiązków dyrektora poradni była zdecydowanie jedną z najtrudniejszych w moim życiu zawodowym. Wiązała się z ogromną zmianą charakteru pracy. W czasie, gdy stanęłam przed podjęciem wyzwania objęcia sterów poradni, osoby z mojego otoczenia przypominały mi, że przecież zawsze chciałam docelowo wrócić do pracy w tego typu placówce. I rzeczywiście tak było. Myślę, że z moje poprzednie doświadczenia zawodowe pomagają mi na organizowanie pracy poradni także z perspektywy potrzeb odbiorców, placówek, rodziców. Z biegiem czasu yy, utwierdzam się w przekonaniu, że była to dobra decyzja.
Placówka cały czas funkcjonuje, prężnie funkcjonuje, ale ma też na pewno swoje problemy. Jakim tym problemom musi stawić czoła placówka w dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym roku?
Poradnia przede wszystkim musi stawić czoła zaspokojeniu potrzeb szerokiej grupy odbiorców z całego rejonu powiatu płońskiego. Przy dużym zapotrzebowaniu na diagnozowanie wyzwaniem jest zadbanie o to, by zapewnić terapię czy satysfakcjonujące wsparcie dla placówek. Do tej pory skupialiśmy się również na usprawnianiu wydawania dokumentów na czas, ponieważ w momencie podjęcia przeze mnie pracy w poradni były w tym zakresie zaległości. Rodzice z opóźnieniem otrzymywali orzeczenia i opinie.
Zmiany dotyczyły głównie organizacji pracy poradni oraz działań związanych z ochroną danych osobowych. Aktualnie pozytywnie mogę stwierdzić, że rodzice otrzymują dokumenty terminowo. Pozyskaliśmy też kilka dodatkowych pomieszczeń w poradni i jesteśmy na etapie ich zagospodarowania, by rzeczywiście służyły i nam, czyli specjalistom, ale też i dzieciom.
Dodatkowe pomieszczenia były potrzebne po to i dlatego, że tych chętnych jest cały czas, chętnych, potrzebujących osób jest cały czas całe mnóstwo.
Ten problem braku wykwalifikowanych pracowników, czy małej liczby wykwalifikowanych pracowników jest cały czas aktualny?
Rzeczywiście pacjentów mamy bardzo wielu. Z usług poradni korzysta około dwóch tysięcy dzieci rocznie. Pomieszczenia przydają się też ze względu na realizację programu rządowego Za życiem. Robimy wszystko, co w naszej mocy, by sprostać spełnianiu potrzeb i oczekiwań odbiorców. Formalnie specjaliści pracujący w poradni posiadają kwalifikacje do wykonywania zakresu obowiązków, które zostały im e, przydzielone. Cieszy mnie fakt, <laughs> że wielu z pracowników dostrzega potrzebę w dalszym ciągu zdobywać wiedzę i często z własnej inicjatywy e, bierze udział w różnych formach doskonalenia zawodowego. Mamy w planach również szkolenia z zakresu nowych narzędzi diagnostycznych czy form terapii.
Są jeszcze wolne miejsca dla osób chętnych i potrzebujących wzięcia udziału w warsztatach, zajęciach prowadzonych przez poradnię i jakie są w ogóle zajęcia? Program Za Życiem jest takim sztandarowym prowadzonym przez poradnię psychologiczno-pedagogiczną w Płońsku.
Poza diagnozowaniem, które stanowi dużą część działalności poradni, oferujemy także wsparcie terapeutyczne dzieci i młodzieży oraz ich rodzin. Zakres jest szeroki. Są to między innymi zajęcia z psychomotoryki, terapia logopedyczna, terapia integracji sensorycznej, terapia biofeedback, wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, terapia psychologiczna, pedagogiczna dla dzieci z trudnościami, ze specyficznymi trudnościami w uczeniu się, czyli z dysortografią, dysgrafią, dysleksją czy dyskalkulią. Prowadzimy także terapię zaburzeń przetwarzania słuchowego Neuroflow. Aktualnie są wolne miejsca na terapię psychologiczną i pedagogiczną. Można zapisywać dzieci także na diagnozę zaburzeń przetwarzania słuchowego Neuroflow, którą od, nie, którą od niedawna w poradni świadczymy. Trwają także zapisy na konsultacje dla rodziców dzieci posiadających orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego lub opinię o potrzebie wczesnego wspomagania rozwoju, zainteresowanych udziałem w grupie wsparcia właśnie dla rodziców. W przypadku pozostałych form terapii warto składać wnioski. Ważna jest kolejność zgłoszeń. Kiedy specjaliści uznają, że zakończona zostaje terapia danego dziecka, pojawia się możliwość objęcia opieką kolejnych dzieci.
Rozumiem, że żeby wziąć udział w zajęciach, najlepiej skontaktować się osobiście w siedzibie poradni.
Tak, oczywiście należy zgłosić się do sekretariatu, złożyć wniosek i wskazać formę wsparcia, którą rodzic chce, by jego dziecko zostało objęte.
Sami Państwo słyszeliście, że pracy jest całe mnóstwo. Życzymy powodzenia w tej dalszej pracy, z całą pewnością niełatwej. Dzisiaj w studiu Radia Płońsk Ewa Długoszewska, dyrektor poradni psychologiczno-pedagogicznej w Płońsku. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.